I myślę, że żadne niebezpieczeństwo mu nie zagrażało, ponieważ myśmy go też i obserwowali. I on tutaj się przyglądał na bilardy i nigdy, nigdy nie wychodził poza akademik sam. Ten korytarz, w którym on tu przebywał, to był dla niego tak jak plac zabaw. Każdy go lubił, każdy odzywał się do niego, studenci go często widzieli. I myślę, że nic mu tu nie zagrażało.
W pewnej chwili zauważyłem, że dziecka nie ma. Ponieważ pomyślałem sobie, że mógł gdzieś wejść do jakiegoś pokoju, do kogoś, więc nie było powodów do paniki. Przeszukałem wszystkie pomieszczenia na parterze. Poszedłem również na wyższe piętra. Okazało się, że Łukasza nie ma. Wyszedłem na dwór, rozejrzałem się po terenie. Łukasza nie było również. Wówczas przeraziłem się i zacząłem jeszcze raz dokładnie szukać, przeszukiwać najbliższą okolicę. W tym czasie przyszła żona z zajęć i zaczęliśmy szukać razem. Po kilkunastu minutach, kiedy nie znaleźliśmy go, na antenie radia studenckiego nadaliśmy komunikat.
Uwaga wszyscy mieszkańcy naszego osiedla. Uwaga wszyscy mieszkańcy naszego osiedla. Kilkanaście minut temu na terenie trzeciego DS-u Uniwersytetu Łódzkiego zaginął trzyletni Łukasz. Trzyletni chłopiec ubrany w czerwoną kurtkę, czerwone buciki, różową czapkę i czarne spodenki. Wszyscy, którzy widzieli Łukasza w ciągu ostatnich kilku minut, proszeni są o zgłoszenie się do naszego pokoju redakcyjnego. W pokoju czekają rodzice.
Wieczorem, kiedy już milicja była zawiadomiona, kiedy użycie psów milicyjnych nie przyniosło żadnego efektu, byliśmy bardzo zrozpaczeni. Sądziliśmy, że nasze dziecko już się nie odnajdzie. Po prostu nie wiedzieliśmy, co robić dalej. I wtedy dotarł do nas lekarz, pan doktor Lewandowicz, który przeżył w swoim życiu podobną sytuację i który pobudził nas do dalszego działania.
Nadal poszukujemy trzyletniego Łukasza. Nadal poszukujemy trzyletniego Łukasza. Uwaga, mamy bardzo pilną prośbę. Ci wszyscy, którzy w tej chwili mają trochę wolnego czasu, nie uczą się, proszeni są o zgłoszenie się do trzeciego DS-u Uniwersytetu Łódzkiego. Okazuje się, że konieczne jest przeczesanie osiedla. Łukasza nie ma na terenie trzeciego DS-u. Musimy wyjść w teren, przeszukać całe osiedle. Na to pierwsze wezwanie zjawiło się około 200 osób, co stanowiło dla nas prawdziwe zaskoczenie. Później studentów zjawiało się coraz więcej. Konsekwentnie na każde nasze wezwanie kierowane za pośrednictwem radiowęzła studenckiego tych osób przybywało.
O 2:30 w nocy zakończyło się przeszukiwanie terenów okolicznych bez skutku. Umówiliśmy się, że o 6:30 rano, kiedy zacznie się robić jasno, rozpoczniemy akcję jeszcze raz.
W momentach, kiedy wszystkie możliwe środki na dany czas zostały już wyczerpane, trzeba było ludzi odesłać do pokoi, poprosić, żeby odpoczęli, wypili herbatę, ponieważ będą potrzebni w dalszym ciągu akcji poszukiwawczej.
I rzeczywiście ci ludzie na nasze apele rozchodzili się, ale w tym samym czasie zjawiały się kolejne grupki deklarujące pomoc i tak było bez przerwy. Nie było sposobu na tych wszystkich chętnych, na ludzi, którzy chcieli poświęcić swój wolny czas po to, żeby w jakimś stopniu, chociażby małym stopniu, przyczynić się do odnalezienia Łukasza.
Rozpoczęła się na wielką skalę produkcja odbitek jego zdjęcia, jego fotografii. Również malowanie plakatów. Studenci z tymi plakatami i ze zdjęciami rozeszli się nad ranem po terenie chyba całej Łodzi i rozklejali te plakaty we wszystkich możliwych miejscach.
Nasza rola polegała na koordynacji akcji poszukiwawczej prowadzonej przez studentów oraz na przydzielaniu osób do wykonywania plakatów i zdjęć.
Podzieliliśmy ten rejon na cztery mniej więcej równe części. Rozrysowaliśmy mapkę każdej z nich. Wyznaczyliśmy też czterech mężczyzn, bardzo operatywnych, czy najbardziej do tego się nadających według naszej opinii. Pierwsza grupa, bardzo szybko sformułowaną, wyruszyła do miasta w teren numer 1, tak go określiliśmy sobie, już o godzinie 6:30.
Przyznam szczerze, że kiedy zobaczyłem, co się robi, wówczas uwierzyłem, że to może odnieść skutek. Że jeżeli powiadomimy społeczeństwo Łodzi o tym, że dziecko zginęło, wówczas uzyskamy jakieś informacje, bo dziecko to nie jest szpilka, żeby zaginęło w mieście, przecież tak gęsto zaludnionym. Ktoś na pewno je zobaczył. Chodziło tylko o to, żeby dotrzeć do ludzi, poinformować ich, że dziecka nie ma i na pewno będziemy mieć jakiś odzew, jakąś informację o miejscu jego pobytu.
W pewnym momencie, po dwudziestu kilku godzinach akcji, po kolejnym telefonie oficer śledczy podniósł kciuk do góry i wtedy zrozumieliśmy, że jest Łukasz, został odnaleziony. Akurat tak szczęśliwie się złożyło, że po pewnym czasie zadzwonili rodzice, którzy w tym czasie poszukiwali dziecka w innym miejscu i mogłem przekazać im tą informację.
I wówczas kolega powiedział nam, że dziecko się znalazło. Oddał słuchawkę porucznikowi woźnemu i ten nas poinformował, że dziecko się odnalazło, jest całe, zdrowe i poprosił nas, abyśmy pojechali do Wojewódzkiego Urzędu Spraw Wewnętrznych, gdzie możemy małego zobaczyć i odebrać.